WNTG przedstawia
Wampir Maskarada. Gra szaleńców. Część pierwsza.
Autorstwa Zoyene. Noc była niemal całkowicie czarna. Gruba warstwa chmur przykryła całe niebo, ukrywając wszelakie naturalne światło. Latarnie nie radziły sobie z rozpraszaniem ciemności. Rzucały tylko wokół siebie niewielkie plamy żółtawego światła. Jedna mrugała w ostatnich podrywach elektrycznego życia. Padał deszcz. Ciężka zasłona wody przykryła świat niezliczonymi kroplami, które, jak samobójcy, skakały z nieba i rozbijały się o dziurawy asfalt. Jedna za drugą, jedna za drugą. Całe legiony gotowych oddać swoje życie kropelek. Kobieta, która stała na środku ulicy, otworzyła usta i podniosła wzrok ku górze. W słonym smaku wody czuła krew tych nieszczęsnych samobójców. Wyróżniała się nawet w tej pustej, nieprzyjemnej dzielnicy, gdzie niskie bloki zrzucały czasem na ulicę kawałki tynku, a nierozważny przechodzeń spodziewał się spotkać najdziwniejszych osobników. W takich okolicach to nie napaści się bano. Kobieta jednak nie zwracała uwagi na otoczenie i wydawała się niepomna, że po ulicy z rzadka zdawało się przejeżdżać samochodom. Ustawiła się w cieniu, w mniej więcej równej odległości od plam rzucanych przez latarnie. Zamiast kurtki czy bluzy nosiła fartuch laboratoryjny, a u boku wisiała pochwa z kataną. Rude włosy, kiedyś związane w warkocz, teraz w nieładzie lepiły się do twarzy, szyi i ramion. Mocny makijaż spływał po policzkach, znacząc je czarnymi śladami. Nie zważała na to. Nie czuła też chłodu ani ciężaru przemoczonych ubrań. W pewnym momencie ciemność obok niej zgęstniała. Zaczęła przypominać mgłę. W końcu uformowała się w kształt mężczyzny. Był wysoki i postawny, a spod ciężkiego, odpornego na wodę płaszcza wystawał fragment krawata. Przybysz miał kwadratową, przystojną twarz i tylko w oczach czaiło się coś zimnego, okrutnego i obojętnego. Obojętność ta została zastąpiona przez obrzydzenie, gdy spojrzał na kobietę. Odwróciła w jego stronę wzrok i zamknęła usta z cichym kłapnięciem. Przedłużyła chwilę ciszy, zanim odezwała się. Twoje dziecko mówiło, że zapraszasz mnie do tanga śmierci. Mężczyzna wykrzywił pełne wargi w wyrazie niechęci.
Z jednej strony raziła go ta teatralna mowa, z drugiej jakaś poetycka, a może tylko ambitna część jego umysłu zawsze miała ochotę dać się wciągnąć w tę grę słów. Tango to taniec dwojga. Ja potrzebuję wielu. Ktoś zagraża naszemu teatrowi. Wzdrygnął się. Nie wiedział, czy plotki już się rozniosły, co zmusiłoby go do jeszcze szybszego działania. Czy może dowiedziała się z tej tajemniczej więzi, którą Malkawianie w niezrozumiały sposób przekazywali sobie wszelkie niewygodne dla innych informacje. Nie tylko zagraża maskaradzie, zaczął, podczas gdy jego rozmówczyni przechyliła głowę i zamiast patrzeć na niego, skupiła się na jakimś punkcie w oddali. Nie przejmował się tym. Pozwolił bestii zawładnąć sobą, gdy wpadł w szał na środku ulicy. 3 ludzi martwych, kolejnych 8 rannych. Wyliczał, choć w głębi duszy wiedział i przyznawał się, że to siebie przekonuje do słuszności swojej decyzji. Książę zarządził krwawe... O co chodzi? Spytał, gdy zdał sobie sprawę, że kobieta nie tylko na niego nie patrzy, ale też go nie słucha. Samobójcy mówią, że ktoś nas obserwuje z tego klubu. Wskazała palcem stojący kilka metrów dalej budynek. Na ten gest w jednym z okien natychmiast pojawił się ruch, który równie szybko zniknął. A, tak. Zamierzałem was zapoznać później, ale skoro już wiesz... Nie skończył zdania, zamiast tego skierował się szybkim krokiem w stronę wskazanego budynku. Szedł żwawym krokiem, jak gdyby chciał to mieć za sobą jak najszybciej. Gdy jednak dotarli niemal do drzwi, zatrzymał się gwałtownie z miną osoby, która właśnie przypomniała sobie o czymś ważnym. Gestem wstrzymał towarzyszkę, po czym obrócił ją do siebie. Pamiętaj, proszę, po co tu jesteś. Po co zapoznaję cię z tą dwójką. Książę kazał ci poznać nie tylko ich możliwości bojowe, ale przede wszystkim odkryć ich serca. Wiem najlepiej, co rycerz mi przykazał. Oby. Zmęczonym gestem mężczyzna potarł nasadę nosa. Po prostu chcę się upewnić, że wszystko przebiegnie bez zakłóceń. Czasy są ciężkie, a księciu potrzebni są lojalni sprzymierzeńcy. Nie wiem, dlaczego właśnie ciebie wybrał do tego zadania, ale niech wszystko pójdzie zgodnie z planem. Dobrze? Kobieta zbliżyła się o krok i w przyjacielskim geście położyła drugiemu wampirowi ręce na ramionach. Pomimo chęci zrzucenia ich, Ventrue dzielnie zniósł dotyk. Szaleństwo jest najwyższą formą rozsądku, powiedziała poważnie, po czym odwróciła się i ruszyła do baru.
Budynek wyróżniał się na tle innych tylko wypalonym neonem, który miał zapraszać do klubu Podświat. Nieciekawa nazwa skrywała równie nieciekawe wnętrze. Chociaż było zadziwiająco czysto, bez nawet śladu kurzu czy plam, bary były podrapane, podłogi dawno zapomniały czasy świetności, a w powietrzu unosił się trudny do nazwania zapach dusznego pomieszczenia. Wrażenia dopełniało słabe światło z kiwającej się powoli lampy. Nieliczni goście ukrywali się w najciemniejszych częściach pomieszczenia i nie patrzyli nawet na przechodzących. Ventrue z trudem ukrył oburzenie. Poprowadził swoją towarzyszkę schodami na piętro, na którym znajdowały się loże. Tylko jedna z nich była zajęta. Siedziały tam dwa inne wampiry. Jeden z nich, Tremier Mag, zerwał się na widok wchodzących. Ubrany był w ciemnokrwisty płaszcz, który w dziwny sposób powiewał za nim z każdym krokiem, a na szyi miał kilka amuletów lub talizmanów, każdy podpisany tajemniczymi znakami. Jego podstarzałą twarz wykrzywiał grymas wściekłości i obrzydzenia. Spodziewałem się po tobie dużo lepszego gustu, Justusie, stwierdził cicho i powoli, choć w jego tonie czuć było wściekłość. Co cię napadło, żeby zapraszać mnie w takie okolice? Drugi z nieznajomych wciąż siedział przy stole, przerzucając coś między palcami, a gdy przez chwilę przedmiot znajdował się w świetle, można było dostrzec srebrne błyski. Choć siedział niedbale, było w nim i jego ruchach coś pełnego gracji, magnetycznego, przyciągającego wzrok. Jego twarz nie mieściła się już w granicy określonym słowem przystojny. Biło od niej to, czego wielu ludzi bezskutecznie próbowało się doszukać w rzeźbach niebiańskich istot. Justus gestem nakazał milczenie, zamknął drzwi i wskazał na Malkawiankę, która z niepokojącym zainteresowaniem patrzyła się w sufit. To jest Aren. Zignorował zasady dobrego wychowania i przedstawił najpierw kobietę, powoli i z pewnym namaszczeniem. A te okolice to jej tereny, dodał po chwili. Spojrzał po twarzach pozostałych, by sprawdzić, czy wywarł właściwy efekt. Najwyraźniej tak. Mag usiadł powoli na swoje miejsce, patrząc na kobietę z nowym zainteresowaniem. Uśmiechała się do niego, ale nie było w tym uśmiechu nic przyjemnego. Miał w sobie coś, co przywodziło na myśl hienę, która dostrzegła padlinę.
Mężczyźnie nie spodobało się to, choć wytrzymał jej spojrzenie. Żył wśród wampirów od dekad. Przywykł do sieci kłamstw, iluzji i intryg. Nigdy nie przywykł do Malkawian. To Kaleb, przedstawił go Ventrue. A tamten siedzący przy stole to Jace. Wskazał na Torreadora, który wciąż podrzucał coś w rękach i nie spuszczał wzroku z Aren. A to Justus. Kobieta, ciągle z tym samym uśmiechem na twarzy, wskazała Venturego, jakby wymagał przedstawienia. Jakby nie on ich tu zaprosił. Potem minęła mężczyzn, usiadła w najdalszym od drzwi fotelu i rozsiadła się wygodnie bokiem do pozostałych. Choć patrzyła na innych, często zerkała za okno, na świat ukryty za strugami deszczu, jak za zasłoną. Mam nadzieję, że wszyscy rozumiecie sytuację, zaczął Justus, nadal stojąc. Zdjął płaszcz i rzucił go na oparcie wolnego fotela. Nikogo nie zdziwiło, że nosił pod spodem ciemny garnitur. Jeden z tutejszych wampirów wpadł w szał na środku ulicy, zamordował 3 osoby, poranił 2 razy tyle. Książę nie może na coś takiego pozwolić. Musimy znaleźć tego szaleńca, zanim jeszcze bardziej zagrozi maskaradzie i mamy pozwolenie, by go zabić. Dlaczego idziemy aż we czwórkę? Wątpisz w nas, czy przeceniasz przeciwnika? Przerwał mu Kaleb, a z jego twarzy nie schodził niezadowolony uśmiech. Nie o niego chodzi. Justus szybko wymyślił, jak zręcznie uniknąć wyjawienia prawdziwego powodu, dla którego książę postanowił wyprawić aż tylu kainitów. Być może jest potężnym wampirem, jednak przede wszystkim musimy uważać na tych, którzy mogą mu pomagać. Anarchiści, sabat. Nie brakuje takich, którzy nie rozumieją naszych praw, dodał, czując niezrozumiałą dumę z bycia strażnikiem maskarady. Po takiej masakrze mogą go też ścigać łowcy wampirów. Warto wyruszyć większą grupą. Panowie już się znają, dodał, zerkając na Aren. Jednak jeśli ty miałabyś jakieś pytania, teraz jest najlepsza pora. Aren pokręciła głową, a atmosfera natychmiast stała się nieco lżejsza. Siedzieli chwilę w ciszy. Nawet z dołu nie dochodził żaden dźwięk, jakby bar był zupełnie pusty. Książę powiedział chociaż, gdzie teraz jest ten wampir? Czy może mamy go szukać po melinach? Kaleb oparł twarz na dłoniach, patrząc po kolei na zebranych. Wiemy, to niedaleko. Justus pokiwał głową.
Między innymi dlatego właśnie tu się spotkaliśmy. Dodał, a pozostałym powodom pozwolił zawisnąć na chwilę w powietrzu. Mam nadzieję, że przygotowaliście się, jak prosiłem. Jeśli tak, nie ma sensu tu zalegać. Załatwimy to szybko. Budynek idealnie stapiał się z resztą ponurej dzielnicy. Podobnie jak większość w pobliżu, wyglądał na opuszczony. Jeden z tych, które często zamieszkiwali pijacy, ćpuny i gorsze jeszcze nieludzkie istoty. Deszcz ustał, ale być może ta szara smuga poprawiłaby wygląd tego miejsca. Nadchodzące wampiry przyglądały mu się z odrazą. Tylko Aren zachowywała się, jakby wszystko ją fascynowało. Kiedy przechodzili przez ulicę, Jace zauważył krążącego wokół wielkiego psa. Ten również ich spostrzegł, zakręcił się, zawarczał i uciekł gdzieś w cień. Torrador zbliżył się do Kaleba. Czego wilkołaki mogą tu chcieć? Mogą pomagać tamtemu? Spytał cicho, choć nie wątpił, że wyostrzone zmysły pozostałych pozwolą im dosłyszeć te słowa. Jednak w konspiracyjnych szeptach było coś teatralnego. Prawdopodobnie przyszedł nas rozszarpać na strzępy. Spokojnie, od dawna mamy rozejm, dodał Kaleb, widząc, że młody wampir gotów jest uwierzyć w tę złośliwość. Może w pobliżu krążą duchy? Mag nie przejął się widokiem wilkołaka. Od lat nie wchodzili sobie w drogę i obie strony były przekonane, że to najlepsze rozwiązanie. Prowadzące do wnętrza budynku drzwi trzymały się na jednym zawiasie i nosiły wyraźne ślady zadrapań. Nie było wątpliwości, że nie pozostawił ich człowiek czy zwierzę. Korytarz oświetlały tylko stojące na zewnątrz latarnie. Jednak kainici nie potrzebowali światła. Ściany pomalowano farbą, która lata temu mogła poszczycić się niebieskim kolorem i białymi wzorami. Z twardych ze starości dywanów kilkakrotnie wybiegały karaluchy, ruszając czułkami w strachu i oburzeniu. Korytarz kończył się klatką schodową wiodącą na 5 pięter w górę. Ściany wokół ciemnych schodów nosiły identyczne ślady jak drzwi wejściowe. Pierwsze mieszkanie, które sprawdziły wampiry, było puste, jeśli nie liczyć czarnego kocura, który parsknął na nieproszonych gości, po czym wyskoczył przez okno na rynnę i obserwował ich z bezpiecznej odległości. Sądząc po zapachu, niedawno coś upolował. Do drugiego prowadziły ślady pazurów na ścianie. Justus ostrożnie otworzył drzwi. Weszli do przedpokoju. Był niemal pusty, tylko kilka kawałków drewna rzucono w kąt, może resztki jakiegoś mebla.
Pierwszy pokój po lewej, kuchnia, straszyła w ciemności niewyraźnymi kształtami sprzętów. Odwrócili się, a wtedy palniki na kuchence zapłonęły na moment z głośnym sykiem. Po czym znów zapanowała ciemność. Czyli jednak są tu jakieś duchy na dokładkę. Cudownie, rzucił Kaleb, a jego niedbały ton nie pasował do sytuacji. To nie nasz problem. Idziemy dalej, zarządził Justus. Grupa ruszyła dalej, do kolejnego pokoju. Trudno było stwierdzić, jakim celom kiedyś służył. W wybitym oknie powiewały stare, dziurawe firanki, to uciekając w głąb pomieszczenia, to próbując wybiec na zewnątrz, jak targane oddechem niewidocznego stwora. Rozległą przestrzeń podłogi wypełniały tylko prostokątne plamy światła latarni. W najbardziej oddalonym od drzwi kącie coś się działo. Wampir kulił się, charcząc i sapiąc. Wydawało się, że nie zauważył przybyłych, dopóki ci nie weszli do pokoju i nie rozstawili się w pewnej odległości od siebie. Wtedy podniósł twarz, której trudno było doszukać się czegoś ludzkiego. Przypominała raczej pysk. Resztki włosów miał potargane, a na ustach i brodzie zeschniętą krew. Jego oczy rozpalała żądza, dzika i nieujarzmiona. Krew! Wycharczał, zerkając po kolei na pozostałych kainitów. Jesteśmy tu z powodu, zaczął Justus, który nawet w tej chwili starał się zachować zwyczaje. Nie dane mu jednak było dokończyć.
Krew!
Wrzasnął poszukiwany, po czym zerwał się z nienaturalną szybkością i rzucił w stronę Kaleba. Mag nie zdążył odpowiednio zareagować. Podniósł tylko ręce w obronnym geście, gotując się na atak. Ten jednak nie nadszedł. Jace z szybkością, przez którą niemal rozmywał się w oczach pozostałych kainitów, skoczył w stronę zdziczałego i rzucił nim o ścianę. Zaatakowany uderzył ciężko o cegły i padł na podłogę. Zerwał się zaraz i znów skoczył w stronę najbliższej ofiary, tym razem Justusa. Ten miał jednak dość refleksu, by odsunąć się z drogi napastnika, a gdy ten wylądował na podłodze, Jace zdążył wyjąć z przytwierdzonej do pasa kabury rewolwer i wystrzelić. Nie mogło to zabić wampira, jednak spowolniło go na tyle, że Aren zdążyła do niego doskoczyć i jednym płynnym cięciem katany odrąbać mu głowę. Ciało momentalnie rozpadło się w pył.
Zapadła cisza. To było proste, stwierdził Caleb, nie mogąc ukrywać zaskoczenia. Po to odciągałeś nas od ważniejszych spraw? Do jego zabicia wystarczyłby jakiś nowo przemieniony. Dodał, patrząc z wyrzutem na Ventruego. W myślach przyznał, że miał ciekawsze sprawy niż pojedynczy Kainita opanowany przez bestię. Justus jednak zignorował zaczepkę. Patrzył na Aren, która ze stosu pozostałego po zabitym podniosła zwitek. Czytała go z dziwnie rozrzewionym uśmiechem. Co znalazłaś? Spytał, gdy stracił nadzieję, że kobieta sama podzieli się tym odkryciem. List Ginewry do naszego zmarłego Lancelota, odpowiedziała z zachwytem. Potem na gest Justusa niechętnie podeszła i przekazała mu kartkę. Chyba tylko Malkawianie uznają to za list miłosny, zauważył po chwili. Pozostali czekali na jego osąd. Nie zamierzali tłoczyć się ani czytać mu przez ramię. To jakieś brednie, krwawe brednie. To pożądanie! Krzyknęła Aren i przysunęła się bliżej, po czym zaczęła jeździć palcem po papierze. To uczucie, żądza, nadzieję, to zachęcanie do łamania naszych praw, do mordów i tortur. Z miłości! Po tych słowach wyrwała list z rąk Justusa i przycisnęła do piersi, jakby chciała go przytulić. Ginewra nie kochała Lancelota. Dobrze, niech będzie. Nawet jeśli ktoś rozbudził w nim bestię, nadal nie wiemy kto. Podpisano tylko S. Dodał, przypomniawszy sobie, że pozostali nie widzieli listu. Ginewra! Powtórzyła uparcie Aren, jakby to imię było odpowiedzią na wszystkie pytania. Pisała do niego z okrutnego świata zmarłych, gdzie porwał ją Malagant. Okrutnego świata umarłych? Spytał Kaleb z namysłem. Takiego jak piekło? Twarz kobiety rozpromieniła się. W upiornym świetle rzucanym przez latarnię efekt nie był przyjemny. Salena prowadzi klub Piekło, stwierdził mag, upewniony, że jego przypuszczenia są słuszne. Znaczy nieoficjalnie, bo przecież panienka nie ubrudziłaby sobie rączek biurokracją. Ale nie wiem, czy to tu, z obrzydzeniem wskazał na miejsce, gdzie zginął oszalały wampir, miało z nią jakiś kontakt. Porozmawiamy o tym z księciem, zarządził Justus. A wy dwoje jedźcie i znajdźcie Salenę. Pewnie nie powie wam nic ciekawego, ale niech przynajmniej nie ucieknie, zanim się spotkamy. Będziemy w kontakcie. Zanim Jace zdążył zaprotestować, odwrócili się i ruszyli do wyjścia.
Doszedł jednak do wniosku, że sprzeciw nie byłby najrozsądniejszym wyjściem. Młodsze wampiry nie powinny przeciwstawiać się starszym. Niejawnie. Odwrócił się w stronę Aren, która nadal tuliła do siebie list. Nie miał pojęcia, czemu zgodziła się tu zostać. Mówiło się, że była jednym z najstarszych i najpotężniejszych kainitów w mieście. Wszyscy o niej słyszeli, choć mało kto spotkał osobiście tę świrniętą samotniczkę. Im stawała się silniejsza, tym silniejsze było również jej szaleństwo. Musiał przyznać, że nie wyglądała groźnie, raczej groteskowo. Jednak już w pierwszych chwilach swojego życia po śmierci nauczył się zawsze doceniać Malkawian. Kobieta ruszyła się w końcu i podeszła bliżej Torreadora. Schowała list do kieszeni, po czym sięgnęła do pasa mężczyzny i wyjęła broń. Znów postanowił nie protestować. Rewolwer, stwierdziła, oglądając pistolet. Jak romantycznie. Wzięła broń w obie dłonie i wycelowała w serce stojącego przed nią mężczyzny. Nie poruszył się. Było w tym widoku, we wpatrywanych w niego oczach i całej tej sytuacji coś, co go zauroczyło. Jak zahipnotyzowany wpatrywał się w stojącą naprzeciw wampirzycę i nawet gdyby wystrzeliła, prawdopodobnie nie zauważyłby. Jednak nawet nie przeszło mu przez myśl, że mogłaby to zrobić. Jej wprost przeciwnie. Uciszyła jednak głos podpowiadający, jak pięknie bezsensowna byłaby to scena. Oddała rewolwer. Chodźmy, stwierdziła spokojnie i wyciągnęła rękę, jakby chciała, by ją za nią złapał. Ale nie czekając na jego ruch, poszła w stronę klatki schodowej. Wciąż trzymała dłoń za plecami, jakby szła z kimś pod rękę. Jace po chwili ocknął się z transu i ruszył za nią. Jak dostaniemy się do Hadesu? Spytała Aren, gdy wyszli na zewnątrz. Znów zaczynało kropić. Zaparkowałem niedaleko. Mam motor, dodał po chwili, uznając, że warto to zaznaczyć. Kobieta jednak nie miała nic przeciw. Ruszyli w ciszy w stronę parkingu. Takie noce są piękne, stwierdziła w pewnym momencie. Co w nich pięknego? Postanowił zaoponować. Sam był przytłoczony szarością i nijakością pogody. Piękno wymaga siły, przebicia, tajemnicy. Z każdym słowem nakręcał się coraz bardziej. Może być jak górski potok, który pędzi między skałami, jak ludzie w namiętnym tańcu, albo plamka światła w obezwładniającej ciemności. Ale na pewno nie ma go w... Zamilkł na chwilę, spojrzał w górę, jakby szukając słów. Byle deszczu, który nawet nie potrafi się zdecydować, czy chce padać.
Skoro nie potrafisz dostrzec piękna w tym, co nie zachwyca na pierwszy rzut oka, co z ciebie za artysta? Uznany, mruknął pod nosem, licząc, że rozmówczyni nie usłyszy. W drodze na parking mijali liczne, ciemne ulice i zaułki. Odgłosy w jednym z nich sugerowały, że ktoś koniecznie potrzebuje pomocy. Najlepiej kilku silnych i uzbrojonych osób. Żaden z wampirów nawet nie spojrzał w tamtą stronę. Jadłeś? Spytała nagle Aren. Niedawno. To miała być wymagająca walka, stwierdził, wchodząc pod betonowy dach parkingu. Zerknął na towarzyszkę, jednak ta tylko obróciła się na moment w stronę zaułka, po czym zrezygnowała i poszła za nim. Bez problemu znalazł motocykl. W okolicy stało tylko kilka aut, w tym jedno niemal niewidoczne spod wielomiesięcznego brudu. Mimo zaniedbania okolicy z lamp padało jaskrawe, bolesne dla oczu światło. Jace usiadł za kierownicą i włączył maszynę. Aren usadziła się z tyłu, objęła go w pasie i położyła głowę na jego plecach. Czuł się z tym dziwnie, jednak jego ostrożność wróciła na swoje miejsce i na wszelki wypadek nie protestował. Nie wiadomo, co strzeli do szalonego łba Malkawianom. Dopóki nie robią nic niebezpiecznego, lepiej im na to pozwolić. Wcale nie uspokojony tą myślą, wyjechał na ulicę i ruszył w stronę centrum.